Przed Państwem trener Wigier, Paweł Cimochowski, który udzieli nam krótkiego wywiadu przed meczem. Panie Pawle, Wasilków, czy spodziewaliście się tego, że będzie na pierwszym miejscu w połowie rundy wiosennej?
Witam serdecznie. Na pewno wiedzieliśmy, że Wasilków jest to drużyna doświadczona, dobrze zgrana i w większości kadrowo zostali ci chłopcy, zawodnicy ci sami z poprzedniego sezonu, plus jeszcze zostały uzupełnione wzmocnienia i wiedzieliśmy, że będzie na pewno to drużyna solidna, która będzie dobrze punktowała w tych rozgrywkach.
Świetnie. Jeden zawodnik, który gdzieś tam się wyróżnia w Wasilkowie, Jan Pawłowski. Czy gdzieś tam jakiś rekonesans przed meczem, że strzela dużo bramek, jakieś specjalne zadania dla swoich zawodników? Dlatego...
Wiemy, że Janek Pawłowski to też jest zawodnik z przeszłością też ekstraklasową i, i mnóstwo występów na wyższych szczeblach. Wiemy, jakie są jego atuty. Postaramy się zniwelować te atuty i przede wszystkim my jako drużyna wyeksponować swoją wartość na, na boisku.
Świetnie. I tak króciutko jeszcze wzmocnienia. Wzmocnienia tutaj jakby dość spore prezes poczynił. Maciej Makuszewski i Kamil Zalewski już od samego początku jakby widać to, że dają siłę tej drużynie. Czy wnoszą też jakby taki powiew świeżości dla tych młodych zawodników gdzieś w szatni?
Oczywiście są to bardzo mocne ogniwa i tak jak mecze pokazują, potrafią pociągnąć za sobą resztę, resztę drużyny, dać, są na pewno autorytetem w szatni dla, dla pozostałych chłopaków. Z tego młodzi zawodnicy mogą jak najwięcej wynieść poprzez nawet i same rozmowy w szatni, poprzez taki profesjonalizm, podejście do, do treningu, do, do rywalizacji. I, I tak samo jak Maciek i tak samo Kamil Zalewski są autorytetami dla, dla tych młodych zawodników.
Świetnie. To żeby nie przedłużać, jaki wynik dzisiaj typujemy?
My ze swojej strony zrobimy sto procent, żeby z boiska ponieść trzy punkty.
Świetnie, dziękuję bardzo. Przed Państwem Łukasz Jutkiewicz, prezes Suwalskich Wigier. Panie prezesie, dzisiaj wielki dzień, hit czwartej ligi, jak, jak nastroje?
Dzień dobry, witam. Czy wielki dzień, to się okaże tak naprawdę. Nastroje my zawsze mamy bojowe. W każdym meczu chcemy wygrywać i wcale tego nie, nie ukrywamy. Uważam, że w ostatniej dekadzie było trochę większych dni dla Wigier Suwałki niż dzisiejszy, ale podchodzimy do każdego przeciwnika z pełnym szacunkiem i pokorą. No i jakby wiemy, z kim dzisiaj gramy w tym sezonie. Wasilków wygrał dziewięć meczy na dziewięć, także no na pewno to nie ma w tym przypadku, ale mamy swój plan na ten mecz, który chcemy gdzieś tam zrealizować.
Wszyscy w Suwałkach czekają na awans. Co w przypadku braku takiego awansu?
Myślę, że generalnie zróbmy wszystko, żeby nie było takiego problemu.
Świetnie. Przyjście Maćka Makuszewskiego do Wigier to jakby wszyscy tutaj cenią to jako zasługę dla pana. I teraz jak to się ma do pozyskiwania nowych sponsorów, bo jakby wiemy, że Wigry tych sponsorów potrzebują, żeby gdzieś tam wyżej się w polskiej piłce znaleźć.
Znaczy tak, no my gdzieś tam to jest strategia tak naprawdę, pozyskanie Maćka to nie jest tak, to nie był pomysł, żeby on przyszedł do nas na chwilę, na sezon, tylko gdzieś tam to było przemyślana decyzja i pokłosie takiej długofalowej polityki. I Maciek nie tylko ma grać i też jakby pełni, uczy się tej roli dyrektora sportowego, na razie poznaje takie struktury klubu. Jeżeli chodzi natomiast o sponsorów, no to myślę, że no na pewno jest dużym bodźcem zachęcającym dla potencjalnego sponsora, który, który zaczął, zacznie z nami współpracować. Także no, same plusy na boisku też już jakby się e, coraz bardziej odnajduje, bo tak po pierwsze tam gdzieś tam mecze to też dla niego na pewno było troszkę e, inne zderzenie z inną troszkę piłką, ale no, uważam, że jakby no, same plusy w tym są i, i trzeba dążyć do tego, żeby, żeby to trwało jak najdłużej.
Dobrze, a teraz ten ostatni wywiad, który Maciek udzielił dla waszej wigierskiej telewizji i powiedział tam o tym, że czemu Wigry nie miały grać w Ekstraklasie. Czy prezes potwierdza te słowa?
To znaczy ja podchodzę do wszystkiego z chłodną głową i nie chciałbym Wigier Suwałki takich, gdzie bez względu na ligę nie będą grali Suwalczanie w ogóle. Jeżeli będą grali Suwalczanie, możemy grać i w Lidze Mistrzów, tak?
Super.
Jeżeli będzie nas stać oczywiście, także
To jeszcze zapytam o dzisiejsze spotkanie. Jaki wynik prezes typuje?
myślę, że to trudno, trudno jednoznacznie określić. No, Wasilków stracił tylko dwa gole, więc będzie na pewno gdzieś tam ciężko strzelić im te bramki. Aczkolwiek no, patrząc na naszą siłę ataku, no myślę, że swoje sytuacje będziemy mieli, aby tylko skuteczność była lepsza niż, yy, niż w poprzednich meczach. Yy, no i mam nadzieję, że nie dojdzie znowu do sytuacji, że będziemy musieli gonić wynik, tak jak to było gdzieś tam poprzednio, czy z Grajewem. Akurat tam się nie udało nam wygrać, ale dwa wyjazdy i tam przegrywaliśmy do przerwy, finalnie wygraliśmy. Więc no, myślę jedynka. No.
Dzięki za rozmowę. Powodzenia.
Dzięki.